Witam. Kolejna część zagrajmy w Quake. Kontynuuję poziom The Crypt of Decay. Epizodu drugiego. O, jest apteczki. No nareszcie. Jeszcze jedna rybka. I co to jest? Świetnie. Jakaś winda. Ło, tutaj są te ogry, a to tam na górze gdzieś łaził ten. Co tu wybuchło? Nieźle tam mi... Kurde. Ostrzeliwują. Ja mam piątkę? Nie mam jeszcze. To mi się nie podoba. O! Uff, dobra. Nie było takie trudne. Teraz tylko sobie tam trafić jakoś. Kurde, no. Ja pierdzielę, żeby to nie trafiało cały czas. A to się odbija od... Kurczę, dobra, dość tego, bo zmarnowałem. Stąd jeszcze sobie strzelę. Ja pierdzielę, ale jaja. No, w końcu. I zmarnowałem na nich, nie powiem, nie wiem, sporo tych granatów. Jest, w końcu się wszystko łączy tak, jak ma być. Uuu. Ale zobaczmy zaraz, co to było. Ja nie mam klucza żadnego chyba. A zaraz, tu jest przejście, a niech mnie. O, jest granat. Dobra, to jeszcze skocz sobie do wody. Rybki. A to mam na razie zdrowie na full. O, jest, tam są jeszcze granaty. Tu jeszcze jeden sekret. O, świetnie. Dobra, ale jeszcze raz padam wody. Z tej strony, to nie ma znaczenia. Bo, zaraz, gdzie to było? Gdzie ja widziałem te rakiety? Tutaj są. Dobra, to jeszcze rozejrzę się w tym miejscu. Tu mi niby... To jest ta winda. I coś tu było w ogóle oprócz tego? Nie. Dobra, to teraz mogę sobie przechodzić. Tutaj jest chyba... Z powrotem, tak? Tak. Aż się uparli. To tędy. To już zupełnie będzie. Tak, myślałem. Ogr. I z tyłu mnie atakuje jeszcze... Ty. Hell Knight. To jest Hell Knight? Dobrze pamiętam? Och, odsuń się, bo wybuchnie. Dobra, tu się mogę spodziewać ataku zombie. Nie, nawet nie zombie. Uff. Ale tu się opłacało użyć granatnika bez dwóch zdań. Mam złoty klucz. Ta pułapka jest zabójcza, jeśli się nie mylę. Albo przynajmniej bardzo dużo zdrowia zawiera. Zabiera, znaczy się. Skurde.
Jaki jeszcze szybki jest na dodatek, kurde. Jak on zapieprza. Ludzie. Jest, udało się. Te miśki są naprawdę stresujące. Nie są, kurde, niebezpieczne, naprawdę. Dobra, super nailgun wymiata. Ale ja wolę super shotgun i tak. Wow. Okej. Dobra, gdzie mnie to doprowadzi na górę pewnie, tak? O, cholera jasna. Niech się pozabija. Albo niech go te gwoździe zabiją. Jeszcze tutaj jest gdzieś ogr. Tu! I tu dwóch! O kurde, jeszcze tam coś... Zaraz, zaraz. Oj! No super, szamble! O! To ja wolę sobie na dół zlecieć już. Chwila spokoju. Zaraz, zaraz. Tak, muszę do wyjścia zaraz. Nie, tutaj przecież zaraz. To był gdzieś sekret z teleportem. Tylko gdzie? Nie, dobra, to... Oj! Kurde, zapomniałem zaczerpnąć powietrza, super. Tędy. Czego ja słyszę? A zaraz, to jest dźwięk ogra, tak? Tak. Uuu. Którędy? Tędy chyba. Zaraz, zaraz, zaraz. Nie, co ja? Przecież muszę iść tam, gdzie był drzwi na klucz. Co jest grane? O, cwaniaki, naprawdę. Te ogry. O, super, właśnie to mi się przyda. Tylko teraz te gwoździe przejść. O, tu jesteś, kurde. Jest! To dzięki temu, że te gwoździe go trochę tutaj ponękały, a ja jeszcze muszę zabić... What the f... Coś mi tu nie pasuje w ogóle, kurde, dlaczego to tak... Dobra, jeden zginął. Ach, pudło.
Dobra, jest. Ej, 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 obrywam. Zaraz, tutaj jest sekret jeszcze prawdopodobnie. Ej! Kurczę! Następnym razem tam zagram i będę sobie wczytywał, żeby to nie trwało za długo, żebym tam próby skoczenia w tamto miejsce. Okej, jak tam teraz się idzie? Znowu koło tych gwoździ, tak? Przynajmniej wszystkie apteczki tutaj wykorzystam. Jump. Oj, teraz nie wyszło. Teraz tak. Cholerne gwoździe przez to. Rozpęd i skok. Nie, to nie tak. Teraz, co tu w ogóle jest, bo nie widzę muszę. Kurczę, może tutaj trzeba skoczyć. No tu można skoczyć, a tu coś jest. Co to dziwne to jest jakieś. O co tu chodzi? To jest tylko taka dekoracja, czy co? No co jest? Co jest grane? Nie podoba mi się to. Mam tak skoczyć koniecznie. O, jest, udało się. Aha, w sumie tu nic. Aha, znowu jest takie coś. No to idź, spokojnie. Apteczki. Welcome to the Well of Wishes, co? Dope Fish Lives. I tyle bonusów naraz. O! Zbroja. Gdzie ja jestem w ogóle? Apteczka. Nice! O, świetnie, będę miał połączone. Mam nadzieję, że to będzie na zawsze otwarte. Ale coś tu jeszcze jest? Nie, to się będzie zamykać, cholera. Zaraz, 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 zaraz. A co to jest? Portal lies beyond. Tam jest jakiś portal w takim razie. Tam jest przejście do tajnego poziomu. Jak się tam dostać? Na razie nie wiem. Kurczę, nie wiem, czy marnować czas na to. Najpierw pójdę jeszcze tam na sam koniec tego poziomu, tam gdzie miałem. I po raz kolejny muszę znowu przejść koło tych gwoździ. Sorry. Dobra, po prostu biegnę, nie przejmuję się tym. A, tam jeszcze były rakiety, ja chcę je wziąć, koniecznie. Nie, po prostu wymiatam, kurde. Jakbym miał wyrzutnię rakiet, to bym mógł spróbować sobie skakać. Nie tędy. No nie! Ale w sumie mogę wczytać grę. Dobra, wiele tam nie straciłem. Potem i tak jeszcze raz pójdę do tamtego sekretu.
Tam nic nie było. Dobra, idę normalnie tam. W tej chwili. Ej, o kurde, jeszcze Shambler, super, no. Ej. Ach, to było niechcący w sumie. Gdzie jest ta winda? Tu jest. Jest tam gdzieś ten Shambler. Jest gdzieś, bo słyszę, jak strzela do mnie. A tu jest. Nie, tu nie ma szans, nie doleci. Gdzie jest piątka? Aha, not enough ammo. Shit. Nie. Ej! To nie wolno tak robić. Muszę iść do tego sekretu i tak, bo tam jest... Aha, teraz sobie nie pójdę tak łatwo, bo tam Shambler mi będzie strzelał. 35% zdrowia, super. No tutaj już nie przejdziesz chyba. O ty cwaniaku. Dobra, czas na przerwę. Także do zobaczenia w kolejnej części. Na szczęście sobie nagrałem. Cześć.